Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć mamy i taty.
Patrz, no miałem patrzeć na aparacik i zniknął.
No ale wiesz, gdzie aparacik jest.
Mniej więcej wiem, no.
<coughs> A picie mi wziąłeś? Wziąłeś. A wierzycie w, w moc yy, minerałów? Bo ja wierzę.
I picia? Znaczy picia minerałów? Wody minerali- mineralnej.
Ja, ja wiecie co, z tymi amuletami to jest coś takiego, że mm, ja wierzę bardzo, że noszenie i w ogóle z, z minerałami, ale też z amuletami, z takimi rzeczami na szczęście. Ja bardzo wierzę w to, że to działa i to mnie tak otula, otula moje gardło, nie kradnie mi energii. Bardzo dużo noszę kamieni szlachetnych, e, takich różnych kamoli właśnie jakieś takie. Bardzo uwielbiam agaty, to jest akurat piryt, który się tak świeci przepięknie, uwielbiam piryt.
Dobra, ale tajemnica polega na tym, nie polega na tym, czy to jest piryt, śmiryt czy agat, tylko kto ci to dał.
To jest energia.
I to jest najważniejsze, więc te, te wszystkie talizmany, y, szczęśliwe piórko, y, szczęśliwy kamyczek od mamusi, y, szczęśliwe piórko od córeczki, to są talizmany. I te talizmany dają, mają wielką moc.
Tak.
Kamyk znaleziony przez synka na plaży, trzymany w portfeliku, to jest moc. Więc też wierzę, bo to jest wielka moc talizmanów.
Tak, bardzo wierzymy w takie rzeczy.
Więc talizmanujcie, talizm, talizman, ale to je, nie, to nie są pierdoły, bo to są energie zaklęte w przedmiotach.
Może to takie pierdoły, wiecie, nieistotne. Nie, na pewno nie...
Czyli y, jeżeli y, było coś takiego gdzieś tam na, na właśnie na, gdzieś na grupie, że dziewczynka y, płakała, bo, y, bo zgubiła misia w drodze do szkoły, a to jej szczęśliwy miś i płakała i płakała, to mądra mamusia co robi? Nie mówi, a to tylko miś, kupi ci innego. No jak, jak może kupić innego y, magicznego misia? To się pochyla po cichutku, no, po, ci, pochyla się po cichutku, bierze kamyk, wyciera o spodnie i mówi, wiesz co?
Wiesz, jest pi, pisiek to pisiek, nie?
Tak, ale wiesz co ja tu mam?
Miś tuliś,
Miś tuliś to dobra, ale ja mam, ja mam magiczny kamień, który zawsze noszę przy sobie, nigdy go ci nie pokazywałam, ale teraz już przyjdziesz do szkoły, to ci go dam. I ta dziewczynka bierze ten kamień i mówi, Boże, dostałam talizman od mamy, teraz to ja, no teraz to szczęście będę miała, no, no, no. Także talizmanujcie wszystkim, czymkolwiek swoich najbliższych.
bo wiara, bo wiara czyni cuda.
Ale pi, piryt, pirytami też, tak.
Ale o tym innym razem. Nie chciałyście o e, feng shui, a mogłabym tutaj gadać i gadać i mogłybyście się przearanżować i poprawić strefy różne i sfery i w ogóle.
Ale to tak nie, to tak nie da rady przez internet, przez internet o, o feng shujach, no bo o feng shujach to trzeba, to trzeba najpierw się nauczyć, gdzie jest wejście, co to znaczy wejście, a jak, a, a jak na przykład jest, jest pole, dom jest na kwadracie, a jest na przykład, a jest na literce L, no to wtedy to co, brakuje jakiejś sfery, ale, ale nie, no już można to zrobić, przecież to wszystko jest, jest, no.
To brak, to brak, no. No można to tak zaamuletyzować, no ale nie chciałyście o feng shui, to będzie o, o dopaminie na przykład.
Zamotel, no to nie będzie o feng shui, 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 dopamina, dopamina, no.
To jest tak, że my w mózgu mamy tutaj,
Ktoś się dopomina, jak działa dopamina.
Tu z tyłu mamy taki pień, pień yy, który łączy mózg, on jest tutaj koło móżdżka yy, i łączy mózg yy, yy, z rdzeniem kręgowym. I w tym pieniu tam się produkują ta dopamina, serotonina, noradrenalina, czyli te przekaźniki.
Pieniu pniu, w tym pniu.
I generalnie chodzi o to, że dopamina jest nam bardzo potrzebna, bo to ona pobudza ośrodek nagrody. W ogóle i to może być tak, że różne jakby systemy, czy też strefy naszego mózgu różnie działają, bo to jest tak, że tutaj z tyłu do mózgu dostajemy impulsy z zewnątrz, potem to wszystko płynie do kory przedczołowej, która odpowiada za to, że mądrze myślimy, albo że w ogóle cokolwiek myślimy, chociaż już yy, nie Jung, tylko Freud mówił, że mózg ludzki jest jak wielka góra lodowa i że tylko ponad wodę wystaje jego jedna siódma część, a reszta jest pod wodą, czyli tak naprawdę my tak na poziomie świadomym to gdzieś mamy, wiecie, na, na, podobie, na poziomie percepcji my odbieramy jakąś jedną siódmą, a to reszta jest podświadomość, te, wiecie, ego, super ego i tak dalej.
Jaki tam ego superego? Tam jest po prostu komputer, który zawiaduje resztą. Bo po co ty, ty masz myśleć, czy teraz yy, yy, to, co teraz zjadłeś, to się filtruje, idzie do nerek, czy teraz idzie do wątroby?
No tak, no bo my...
Hmm, hmm, hmm. Poczekaj, zjadłem orzeszka, czy to rozłożyć na cukry proste, bo był ten, a czy so, był solony? Czy minerały mają pójść bardziej do serca, czy ma... No przecież to, to jest ta właśnie, ta, te sześć siódmych o tym myśli, no powiedzmy pięć, pięć siódmych, od, jedna siódma jest na wierzchu.
Jedna siódma. No bo my generalnie działamy z automatu i powiedzmy sobie, że gdzieś czterdzieści pięć pięćdziesiąt według naukowców, moim zdaniem z siedemdziesiąt procent idzie z automatu.
No.
I to jest fajne, że to idzie z, z automatu, no bo jakbyśmy się zastanawiali nad każdym zrobieniem siku, jak to tam się obsłużyć i tak dalej, nad każdym myciem zębów, nad każdym, wiecie, powstaniu, tam idziesz, robisz tą kawę, nastawiasz tego, idziesz siku do łazienki, tu idziesz szarpać te dzieci, żeby wstały.
No ale to nawet nie to, no to siku do łazienki, ale no to patrz, jest normalnie, jest ogień, nie? I tak patrz, dotykasz ognia, mówisz, o, chyba gorące, chyba sobie zaraz spalę ręce. Oj, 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 co tu zrobić? Hmm, może zabrać rękę? Nie, to już nie masz łokcia, no to gdzie? No to, a to, a więc, po, więc ten tutaj, ten oddaje, daje sygnał od razu do ciała i on zabiera, ale ty nawet nie myślisz, bo to nie, nie zdąży tam, bo wiadomo, że to zanim to człowiek pomyśli, to
No i generalnie to działamy z automatu, czyli jest udowodnione, że jak na przykład jedziemy codziennie tą samą trasą, a nagle tam z- zrobią objazd, bo jest wykop czy coś tam, to już nam się wszystko pieprzy, cała rutyna. I to jest bardzo niedobre dla naszego mózgu, Bo nie wiem, dziewczyny, czy wy pamiętacie, ale u nas w szkole to ja, ja to bardzo zapamiętam i zapadło mi w pamięć, że w ten hipokamp mi tam wpadło głęboko, że y, nam mówili, że komórki nerwowe y, w przeciwieństwie do innych komórek naszego organizmu, różnych organów, są nieodnawialne, czyli jak się będziemy dużo denerwować, to już kaplica, po prostu będziemy na starość strasznymi, okropnymi nerwusami. Tymczasem teraz jest udowodnione, że jakby mózg jest, on jest w pracy, jakby w procesie całe życie, ale jego budowa kończy się około czterdziestego do czterdziestego piątego roku życia.
A, no to ja już, no to nie, no to, to ja już nawet nie mam co, co w ogóle ten.
Co jest niezwykle ciekawe, bo słuchałam rozmowy pod kątem, czy właśnie takie stare prezydenty, co tam teraz się biją w Ameryce, czy oni w ogóle mają szansę i, i tak.
No. No. Czy oni mają mózg w ogóle, czy tam działa coś, tak?
No i okazuje się, że nasi przodkowie bardzo często umierali przez, ja mówię tam lata, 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 lata tam zamieszka, u, umierali bardzo często nie osiągnąwszy tej maksymalnej, maksymalnego etapu budowy mózgu, wobec czego możemy zakładać, że nie, wyko- nie wykorzystywali do końca swojego potencjału.
Ale on nie to, to chodzi, że oni nie wykorzystali. Nie, poczekaj, weź, ale weź, no proszę, to nie można tak naukowo, no. Po prostu, że oni nie, do, nie dożywali rozwoju mózgu, coś tam. Po prostu kiedyś wnuk nie poznał nigdy dziadka, bo ten dziadek już umarł. Koniec, kropka. No tyle, no to żeby to, żeby to tak...
Znaczy jest udowodnione, że około trzystu tysięcy lat temu, trzystu tysięcy, przecież ewolucja trwa ho, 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 ho.
Nie trzysta tysięcy lat temu, no.
Znaczy podobnoż. No i ale czekajcie, o tej dopaminie. Chodzi o to, że dopamina generalnie daje nam chęci do życia, takiego kopa, motywacji, jakby pobudza procesy myślowe, jest odpowiedzialna też za, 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 za zapamiętywanie, ale jest to ośrodek nagrody, czyli jeżeli nam się coś w życiu uda, zobaczcie jak małe dziecko, raz, raz się przewróci, jeżeli ty mu powie, no i co, wiecie, jak się uczy chodzić, nie? Raz padnie tym tą grubą dupą pampersową na, na podłogę <laughs> i ten, i, ale się podnosi, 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 bo coś czuje, że to mu sprawia jakąś radochę i wcale mu nie musimy mówić, o jak pięknie, chociaż to jest fajne i, i jakby wspomaga jego rozwój, ale jakbyśmy mu powiedzieli, nie kurwa, przewróciłeś się, ty już nigdy w życiu nie wstaniesz, no to chyba by tam coś, wiecie, po, pokombinował, jeżeli by zrozumiał. Na szczęście yy, yy, kora, yy, kora mózgowa dopiero się rozwija, tam yy, układ limbiczny już działa, czyli my rodzimy się z wykształconymi emocjami, natomiast ten poziom jakby myśleniowy nam jeszcze nie trybi, bo kora się rozwija i to jest szczęście w nieszczęściu. I w zasadzie do dwunastego, a niektórzy mówią do dwudziestego piątego roku, te neurony napierdzielają tutaj i dlatego młody mózg potrzebuje zmian. Chodzi o to, że No dobra, to jest skomplikowane, prawda?
No czekaj, no ja nic nie rozumiem, no czy potrzebuje zmiany, ale ma chodzić i się przewraca, ale wstaje.
No to dobra, no to dobra. Gdybyśmy powiedzieli dziecku, kurwa, ty już nigdy nie pójdziesz, to ono by jakby umiało rozkminić, to ono może by rozkminiło.
No to...
I, i to jest tak, że frustra- porażka wywołuje nas frustra- w nas frustrację i podobno robi w mózgu takie siniaki, jakbyśmy się uderzyli ciałem, wiecie, o szafkę. I teraz jeżeli my mamy porażkę za porażką, to mamy bardzo ten mózg poraniony, tak przenośnie, bo to nie jest dosłownie, że tam się jakieś guzy robią. I jeżeli na przykład ktoś nam powie, że ty głowy do matmy nie masz, to mózg y, sam z siebie odczuwa to jako porażkę i sam z siebie wchodzi w ten tryb, wiecie, walka, ucieczka, zamrożenie. On ma po prostu wyjebane na tą matykę, bo y, jemu to wmówiono. Tymczasem naukowcy robili takie badania.
<clears throat> Poczekaj, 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 poczekaj. Jak może króciutko, co to znaczy, co to znaczy wmówiono? To znaczy, yy, tak ogólnie, jeżeli, yy, bo się wtedy robi tak zwane myślenie tunelowe, bo jeżeli mówisz, nie dasz rady, ty z tej matmy, ty Zbysiu, to Zbysiu co myśli? Myśli tak, będzie matematyka, będzie ciężko, oj, będzie ciężko, boję się tej matematyki, choćbym nie wiem, choćby skały z będę to myślał, będę się uczył, ale będzie ciężko, bo powiedzieli, że ja nie, nie umiem, ja nie umiem, będzie dla, dla mnie będzie ciężko. I teraz on nie myśli o tym, czy, bo jakby odpoczął, by se dał na luz, to by nagle to wszystko rozwiązał, ale jak już wie, że jest ciężko, będzie cie... Słuchajcie, to jest coś takiego jak nie przejdziesz po krawężniku, będzie bardzo ciężko, uważaj, to jest bardzo trudne. To tak się spinasz, że nie pójdziesz. A jak mówisz, chodź tam pójdziemy na drugą stronę, to ludzie wsiadają, wchodzą na krawężnik i se biegną po krawężniku. Ale jak im powiesz, że to jest ciężko, to oni mają myślenie tunelowe, czyli, czyli robisz problem, problem i widzisz tylko problem. Nie widzisz nic dookoła, nie widzisz żadnych rozwiązań. Jesteś tak w czarnej dupie jesteś.
Dlatego młody człowiek do około dwudziestego piątego roku życia, bo mu ta kora tutaj przedczołowa jeszcze się, e, tutaj te neurony się, mm, no tam robią robotę, nie, nie, nie chcę o tym opowiadać, bo mi Burczyk powie, że za trudno opowiadam.
Nie, nie za trudno, tylko chodzi o to, że słuchajcie, te neurony, one, one nie to, że one obumierają, tylko po prostu ich jest, są miliony, one się cały czas tworzą.
Ich jest za dużo i musielibyśmy zużywać całą energię na to, żeby mózg pracował, wobec czego te jakby silniejsze neurony muszą trochę zdeptać te <coughs> słabsze.
Ale to nie znaczy, że, że ich brakuje komukolwiek. Nie, nie, nie.
Tylko że chodzi o to, że taki nastolatek dwanaście, siedemnaście, nawet do dwudziestego piątego roku życia, jemu tutaj tak tu buzuje w ogóle wszystko, że on może być wstać jutro, być innym człowiekiem. I też dużo zależy od tego, co my robimy z zewnątrz. Tylko chciałam powiedzieć, że jeżeli my odczuwamy porażkę jako ogromną, ogromną frustrację, a do tego jeszcze do, dostajemy feedback z zewnątrz, yy, że dostajemy ocenę negatywną od szkoły, od nauczyciela, albo yy, co najgorsze, baty od ojca czy matki, no to już jest, to, to już jest ta porażka tak ogromna i dochodzi w pewnym momencie do tego, że yy, ten mózg jest jakby, wiecie, całą go, otwartą raną. I chodzi o to, że przecież dziecko, jak mu nie pójdzie na sprawdzianie, to ono chyba kurwa wie, że mu nie poszło na sprawdzianie. Po co mu stawiać tą jedynkę? Dać mu szansę na poprawę, nie stawiać mu jedynki. Napisać możesz lepiej. I to już by robiło pozytywny zwrot akcji, bo błędy to są naturalne jakby kroki w procesie nauki. I to jest paranoja w ogóle naszego systemu, żeby dostać jedynkę, a co najgorsze, nie zdać do następnej klasy. No to już masz łatę, że jesteś gorszy, najgorszy. I gorszego już nie ma. I bardzo często jest tak, że dzieci do, dostają takiej traumienki, jak idą następnego roku, gdzie mają do nowego środowiska, bo on nie zdał do klasy i on się czuje totalnym zerem. Natomiast dopamina może nas podkręcać, dawać nam tą nagrodę, też w sensie pozytywnym. I tak naprawdę teoretycznie, jeżeli chodzi o całą neurobiologię, czyli budowę naszego mózgu, to my nie potrzebujemy ani kary, ani nagrody, bo to mózg sam się karze za to, że ponosi porażkę. I teraz naszym zadaniem jako rodziców jest powiedzieć, błędy są naturalne. Każdy ma prawo do tego, żeby popełniać błędy. Posłuchaj, miałam taką sytuację, że tak i siak i srak. A nie kazanie, wiecie, o Boże, się nie nauczyłeś, się to, się sram to, pierdam to. Nawet mówię, według mnie i według tej wiedzy o neurobiologii mózgu, którą mam na, na tą chwilę, a mam bardzo, bardzo małą, ale to już mi zapala czerwoną lampę, że ta jedynka to jest jakieś przekroczenie tego człowieka. I teraz, jak może dopamina w sensie pozytywnym działać? Ano może tak działać, że jeżeli my robimy coś, co, z czego mamy satysfakcję, to ten wyrzut dopaminy się robi, my od razu jesteśmy szczęśliwsi, ona trochę się tworzy w nerkach, nerki nam lepiej działają, krewka nam lepiej przepływa i tak dalej. Czujemy się od razu lepiej. Dopamina działa też na, na koordynację wzrokowo-ruchową i napięcie mięśniowe, czyli to nie jest takie, wiecie, takie nic. E, Oprócz tego działa również na mm, hormony. I, czyli w ogóle jakby i na układ immuno, i na endokrynologię, i na
No te różne bardzo takie słowa, które y, są, są, są skomplikowane.
Nie, miałam to powiedzieć, słuchajcie.
No dobrze, no endo, endokrynologii, ja tutaj chciałem wam powiedzieć inną troszkę rzecz, ale więc co to znaczy ta dopamina właśnie a propos tego tunelowego strachu? Więc ten, no, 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 no.
Neuroimmunoendokrynologia.
Chodzi o to, że dopamina robi to, że jeżeli masz tunelowe, przerażenie tunelowe, czyli jesteś, jesteś w, y, przerażony, czyli, czyli działa kortyzol, czyli zapierdzielasz, po prostu spierdalasz, albo jesteś w strachu, to dopamina powoduje to, że się rozluźniasz i mówisz, o, a może można inaczej, a może ja nie muszę tędy iść, a może ja nie mogę, a może ja się nauczę tego, o, a to jest fajne, interesujące, <clears throat> a to spróbuję jutro.
I teraz,
I uwaga, i wtedy nawet jak mu powiesz, słuchaj, człowieku, je, będzie ciężko, ale dasz radę. To mówi, o, będzie ciężko, ale dam radę. A nie, że będzie ciężko, uważaj, umrzesz od tej matematyki, od tych logarytmów, kurde.
i to jest, ale nawet powiedzenie, kiedy dziecko się uczy na przykład jazdy na rowerku, powiedzenie mu tyle niuchu, kręć pedały i tak dalej, to to jest już duże przekroczenie i my jako rodzice mamy tutaj ogromne znaczenie w tym, jak my to wszystko pokierujemy, pokreujemy, bo takie dziecko, któremu ta świadomość, ta, ta kora przedczołowa jeszcze nie pracuje w taki sposób, jak potrzeba, a tylko z tego układu limbicznego te emocje napierdzielają, no to ono wszystko prze-, przenosi przez pryzmat emocji i to wszystko wchodzi w, hikopa, w hipokamp i ono to zapamiętuje, bo hipokamp jest od pamięci.
Nie.
Zresztą yy, dopamina również. I teraz, jeżeli mamy taką sytuację, że coś nas, coś na nas działa bardzo przyjemnie, powiedzmy zjedzenie czegoś dobrego, powiedzmy scrollowanie tego, tego, powiedzmy przytulanie, powiedzmy seks, powiedzmy narkotyki, powiedzmy alko, powiedzmy fajki, powiedzmy yy, yy, podobno pięćdziesiąt procent rozwodów w Stanach jest z powodu pornografii. Nie, nie byłam w Stanach, ale tak słyszałam. Natomiast naszym dzieciom chyba jeszcze pornografia nie szkodzi. Natomiast jak czytam takie teksty w stylu moje dziecko pije codziennie kolę i nie chce pić nic innego, albo moje dziecko nic nie je, tylko frytki, bułkę, czekoladki i batoniki i słodkie mleczko, nic nie jedzeniem, no to słuchajcie, to mózg jest tak uzależniony od tej dopaminy, bo takie comfort food, czyli takie jedzonko, które nam tam takie tłuste troszeczkę, takie, wiecie, zależy tam co lubicie, słodziutkie, taki pączuś tam nam dobrze robi, taka lampka winka, czy tam co tam lubimy, nie?
I nazywacie to wybiórczością.
Czy właśnie te tuż po obudzeniu ciachu rachu na tej komórce, czy ten telewizorek, czy to tamto, siamto. I teraz My lubimy taki leniwy, spokojny tryb życia, żeby sobie tak siedzieć, scrollować, pić sobie piwko, czy tam co tam lubimy sobie. I teraz, jeżeli nasz mózg ma tego za dużo, a nasz mózg woła jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej, to, to ta, ta dopamina, ona się nie dotwarza i nie ma, nie mamy z tego powodu lepiej, ale nasz mózg już się nauczył, że jeżeli ja chcę dopaminy, to ja sobie jeszcze więcej coli, jeszcze teraz nie mam dopaminy, jeszcze teraz to jeszcze muszę wypić więcej tej coli, żeby mieć tą dopaminę, ale ja jeszcze nie czuję się taki błogi, rozweselony. To jest tak jak zakochanie. Poznajemy się i jest takie motyle w brzuchu i wiecie, bo się tworzy dopamina. A potem,
I oksytocyna przede wszystkim.
no to jest to przytulaśne to. I, te, i potem, i potem też potrzebujemy jakiegoś takiego detoksu dopaminowego. Czyli jak my się przez dwa dni nie widzimy, to my po prostu tak za sobą, albo przez siedem godzin, my tak za sobą tęsknimy bardziej niż jak my jesteśmy razem. To znaczy, że za tą kolą, za tą pączkiem, za tą czekoladą, za tą białą bułką, za tym scrollowaniem ekranów, wchodzeniem na Facebooki, polubywaniem, tym, tym wiecie, wysyłaniem tych miliardów, tryliardów wiadomości, za tymi bezsensownymi bla, blablaniną przez telefon, gdzie my lubimy tak zadzwonić i kurwa godzinę tak blablać. O niczym, o niczym, bo my lubimy tak blablać.
No ale czekaj, no i, no i, no bo co?
I teraz nasz mózg myśli, że z tego będzie dopamina, a tu łatwo wpaść we wszystkie nałogi, bo i praca może być nałogiem, i seks może być nałogiem, i woda może być nałogiem, i coś tam, i wszystko może być nałogiem, i telefon może być nałogiem.
No. Dobrze, to, to ja teraz, to, dobrze.
I dlaczego my potrzebujemy tego detoksu dopaminowego? Czyli na przykład iść na spacer raz dziennie przez pół godziny i taki mind flow, wiecie, tylko myśleć o myśleniu po prostu, o tym, że jak stawiam nogę. Ja nie mówię tu wchodzenia w jakąś głębokie medytację, bo to jest bardzo trudne, ale odpierdzielić się od tego telefonu, te, telewizora, te, tego, tamtego, śmego, Facebooka i tak dalej. Dlaczego? Bo wtedy nam się te, ten, ta dopamina może dopiero wytworzyć i, i
Dobra, nie, ona się wytworzy w trakcie, tylko nie, nie, ona się nie wytworzy od tego, że będziesz chodzić, tylko ona się wytworzy w następnym razem, kiedy następnym razem będziesz miała tego pączka, czyli tego przytulasa i tak dalej.
ona się cały czas wytwarza, tylko
Czyli chodzi o to, dopamina jest, po, spo, jest połączona z pozytywnym, z pozytywną emocją, z pozytywnym przeżyciem, który sami sobie możemy dać. Tylko uwaga, następnym razem ty myślisz, będzie dopamina, jej nie ma, ale twoja podświadomość, czyli twój mózg mówi, dawaj jeszcze, jeszcze, jeszcze będzie dopamina.
i dlatego dziecko się będzie darło, jak mu zabierzesz chipsy, jak mu zabierzesz telefon, jak mu zabierzesz to tam ciastka, czekoladki, tą kolę.
I teraz, a przecież,
Wtedy będzie się darło, bo zabrałeś mu tą wódę, czy ten narkotyk.
ale nie zabra-, uwaga, uwaga, nie zabrałeś mu dopaminy, bo jej tam nie było.
Jej tam nie było. Tej dopaminy, która daje radość, tam nie było. Tam było o...
Znaczy ona się tworzy w jakimś minimalnym poziomie.
Nie, ale tam właśnie nie, tam cię, ale jej nie ma. No w sensie takim, że właśnie na tym to polega, że zobacz, jest, jest dopamina, o, łączysz to z jakimś, z jakąś czynnością, z jakimś przeżyciem lub z jakimś jedzeniem, mówisz, o, jest dopamina, jest fajnie, jest cudownie. Po czym robisz to sześć, czwarty, siódmy, ósmy, dopaminy nie ma, ale te, to myśl zostaje, ale gdzie jest ta dopamina? I teraz jeżeli w tym momencie zabierzesz to dziecku telewizor, no nie mówię, że zabierzesz mu wino, ale zabierzesz mu telefon, znaczy zabierzesz, ograniczysz, tak?
No ten napój, to, to ten cukier, te, te frytki z McDonalda, te nuggetsy, to wszystko.
Powiesz nie, ten napój słodzący, ten cukier i to, to. I jeżeli mu to zabierzesz, to on wtedy szaleje, mimo że przecież na logikę powinien już być napełniony dopaminą, a jej tam nie ma.
A to nie ruchu. I to są zaburzenia koncentracji, to są stany lękowe.
No.
To może doprowadzić do ciężkich zaburzeń, do schizofrenii, do Parkinsona i do takich różnych, kiedy my ciągle jakby nie gimnastykujemy mózgu, mózgu, tylko dostarczamy ciągle to i ciągle i ciągle to samo. Dlatego mózg trzeba e, cały czas stymulować do roboty. I wcale nie jest powiedziane, że z wiekiem tracimy tam na, na jakby sile mózgu i sile myślenia. My się możemy, jeżeli mamy osiemdziesiąt lat, też nauczyć języka, jeżeli ten mózg cały czas jest hot, rozgrzany, jeżeli on pracuje. I dlatego tak dzisiaj późno nagrywamy filmy, bo właśnie rozwiązywaliśmy z dziećmi krzyżówki.
I uwaga, jest jeszcze jeden sposób, najprostszy, jeżeli odbierasz tę pozorną y, czynność, y, która ma zrobić dopaminę, możesz ją bardzo szybko zastąpić oksytocyną. Oksytocyna to jest taki hormon, hormon miłosici. Po prostu hormon miłosici.
No, o...
I uwaga, jest udowodnione już naukowo, nie, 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 no nie uwierzycie po prostu. Terapia miłością działa i to po prostu, to już jest na stopniu naukowym, jest to, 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 to na, na poziomie naukowym udowodnione przez, przez tych, co mieszkają w tym jednym kraju, tych amerykańskich naukowców. Uwaga, jeżeli się przytulasz, mówisz kocham cię, to co się wytwarza? Oksytocyna. Teraz patrzcie, oksytocyna.
Pomosiu,
I teraz uwaga, co robi oksytocyna?
Mosiu,
Numer polega na tym, co oni odkryli, że oksytocyna w tym momencie zapierdziela do serduszka, a serce, czując oksytocynę, naprawia się, yy, reguluje rytm yy, i tak dalej, i tak dalej. Czyli jeżeli człowiek jest chory na serce, to mów mu kocham cię, kocham cię, kocham cię i co serce samo się reguluje dzięki oksytocynie. Uwaga, jeżeli mówisz nie kocham cię, skurwysynu, ty, deba, ty debilu jeden, to to serce napierdziela, bo nie dostaje oksytocyny, mimo że nawet jeżeli to dziecko mówi kocham też, kocham coś tam i jeżeli ono nie czuje tej miłości, oksytocyna jest, patrz, oksytocyna jest w ciele, uwaga, co, co, co jest udowodnione?
Tuli, Tuli,
Oksytocyna jest w ciele, Ale jeżeli ja się nie czuję kochany, nie wchodzi do serca. A? He? Tak.
A to jest tylko trzydzieści centymetrów.
No.
Tylko trzydzieści centymetrów.
No.
Więc yy, detoks.
Detoks i miłość.
I tulanie.
I kochanie, i miłosici, i wdzięcznościci.
I masaż.
I słuchajcie, i mówcie kocham, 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 kocham. Wtedy ta oksytocyna, te serducha i te serducha nie będą wtedy tak napierdzielać. Co ty mi robisz? Dlaczego? Ja mówię, że ja chcę kolę, ja chcę kolę, ja chcę kolę. Kocham cię.
Yy, nawet dopaminę się w jakichś chorobach serca tam coś tam.
Będzie kola za tydzień. Kocham cię. I wą, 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 wą. Oksytocyna. No.
A i koordynacja ten, także jak dziecko jest, wiecie, przestymulowane telefonem, to ono wam na rowerze nie pojedzie.
Czyli jeżeli się dopomina, to znaczy, że tam nie ma dopaminy.
Nie pojedzie. Wiecie, to też żarcie, to też jest nałóg, to nie tylko picie wody i wiecie, i branie kresek, nie? <laughs> Wszystko co za dużo to jest, to jest nałóg. No.
Znaczy, nałóg jest wtedy, kiedy mózgowi się wydaje, że od tego będzie lepiej.
A ni ruchu, ni ruchu.
A od nadmiaru nu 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 nu
Mówią, że od przybytku głowa nie boli, ale ko ko kończąc, podsumowując dzisiejszy film, może czasem boleć.
może boleć.
I to dosłownie.
I wtedy trzeba powiedzieć kocham cię.
Także dziewczynki moje kochane, miłość.
Wdzięczność.
I jak to tatuś mówi, i szacunek.
Dobranoc.